A, człowieku, nie pal się, nie pal, nie miej takich palących problemów. Dobra, tutaj. O, snajper na dachu. Prawdopodobnie by mi przeszkadzał. Dobra, tutaj dzieci są na wysoko. A, kolejny snajper. I dziadek na drzewie. A co tutaj mamy na samym końcu? A! Czekaj, zaraz się ugaszę. Nie wiadomo po co tak biegasz. O, złodziej! Oddawaj sprzęt. Ty też. Dobra. Uratuj dziecko, które jest aż tam.
The world's gone mad.
Hop. Miejmy nadzieję, że uda mi się przeskoczyć wszystko. Bo to będzie straszne. Okej. Jest dziecko.
Damn, woman. This baby smells like a dirty butt plug.
<laughs> A skąd ty to wiesz?
Save my baby.
Can't get back carrying this thing.
Przecież to jest...
What you want me to do?
Uh, I don't care. I just want my baby.
Nie obchodzi mnie, chcę po prostu z powrotem mieć swoje dziecko. No dobra. Co on robi? Mie... Nie! Nie zrobi tego. A jednak zrobił! <laughs> Wykatapultował dzieciaka do mamusi. No chciałaś! <laughs> Oj, oj.
Unnecessary rough.
Wylądowała.
fifteen yard pill. Who's your daddy?
Strzał i gol. Tak jest. No dobra. No te skoki będą straszne, więc lepiej sobie zapisać. Dobra, hop. Hop dwa. Hop trzy. Hop cztery. Jest. Hop pięć. Jest. Dobra, dzieciak jest na miejscu. Szczęś- zdrowy i szczęśliwy. Tutaj pomożemy panu, który się pali do roboty wręcz. Pomagaj ludziom, ale czemu cały czas mi pokazuje jeden? Uratuj uwięzionych ludzi. To pewnie dzieciaki też muszę pomóc. Dobra, uratowałem człowieka. Nie.
I can't hold on forever!
No. No to skacz, dziadku.
I can't do it! I'm too scared.
Nie mogę. Boję się. No dobra.
You keep the door cool.
I'll cut down the tree. <laughs>
Hey, I like your thinking, you Hold on, you old geezer.
Aha, czyli teraz będę musiał ogień zmniejszać za pomocą mojej gaśnicy, a natomiast kolega cały ten, jak mu tam, ten Meksykanin zetnie drzewo i będę mógł uratować dziadka. A, palę się. Ale szybko się gaśnica kończy. Niedobrze. Bardzo niedobrze. No dali szybciej trochę z tą gaśnicą. No, no, no. Biegnij w góry. Okej. Na razie ogień się nie pojawia. No. Dalej, gaś się. Aha, teraz się zapaliło całkowicie. No, jeszcze trochę. O! Jest dziadek. Leci! Dobrze, że go nie przygniotło, tak jak tamtego z ambulansu.
You, you young whippersnappers.
Jaki miły. Nie, co ty robisz?
Hey, what you doing, Vato?
Stój, złodzieju! Stój, złodzieju, oddaj sprzęt. No. Dobra. Teraz zostały dzieciaki, które są bardzo wysoko. Użyj łomu, który wygląda jak klucz do kół. No, raz, dwa. No dalej, rozwali się czy nie? Dobra. Dzieciaki lecą.
Maniac!
Ba...
Dying's better
Zamiast podziękować, to nazywałem cię maniakiem i jeszcze powiedzą, że to jest najgorsza pomoc, jaką mogli dostać.
The world's gone mad.
Jakie to urocze normalnie. Czekaj, pomogę ci.
The world's gone mad.
Poleczę was, poleczę, chociaż nawet nie wiem, czy którzy, któryś z was potrzebują medycznej pomocy. Tutaj się koleś pali kolejny. Jeszcze dwie osoby. O, zombiaki. Okej.
The world's gone mad.
To teraz muszę uratować jeszcze dwie osoby. O, tutaj pokazuję kogoś w tym płonącym budynku. Dobra. Tutaj. Witam. Chodźcie, panie. Wynosimy się z tego nieprzyjemnego otoczenia. No, ja jestem na zewnątrz, a one? Okej. To jeszcze zostało jedno. Tam byłem na końcu z dzieckiem, a tutaj... Co tu muszę?
Love you tonight, that's right. Yeah, baby.
Jest jakieś teksty z piosenki, żeby ten ludzi...
Can't get them out. Someone has to do something. Those rats eating our babies.
Z, e, czy szczury chcą zjeść dzieciaki, które są we w tej wielkiej gruzowisku?
Listen, kid. You get in there and save those babies and we'll get the Damn, boy. Find that mama is. Got a fine ass. You ain't got no mama now. Maybe you're nice to her, she'll take you home.
Hec. Jak będzie... Dobra, to, to, to weźmiesz ze sobą. Ej, ale... Co ten Meksykanin powiedział temu dzieciakowi? Czyli mam trzymać z dala od rumowiska szczury. No to... Jeden. Jest tu więcej? No bo na pewno nie, nie skończy się na tym, że był tylko jeden. To jest pewne. O, jest drugi. Trzeci. A, nie zabiłem go chyba jednak.
Where's you going, man?
Dobra. Trzeci. Trzeci. Pa o, jest.
Get my assistant on the phone.
Nie. Uciekł. No dalej. No, raz. No. Co za koleś. Normalnie.
The sky is falling.
Nie chce się poddać. Waleczny szczur. O, dobra. Kolejny leży.
They want us to evacuate.
No. Zmieniają pozycję, kiedy dostaną już raz. No, uciekł. No, wracaj tu. Przeklęty gryzoniu.
The sky is falling.
Okej. Leży i czy jeszcze coś? Jeszcze jakiś? Ile ich jest? No, uciekł. Tu ten też. Dobra. Tu jest jeden i...
You haven't lost before.
Jeszcze coś.
Give me your shit.
No. Ile osób jeszcze muszę... A raczej ile tych szczurów muszę jeszcze zabić? Żeby ten mały wyszedł. Dobra. Jeden. No. Poruszają się szybko. O, jest. Co? Jeszcze nic. To ile ja muszę tych szczurów załatwić? Dobra. Leży szczur. Rety. Tutaj.
No cops.
E, e, te kości nie za bardzo przyjemnie wyglądają. Drugie kości. Szczury sobie robią fast fooda z dzieci i byk.
Don't like the look of you, boy.
No. Umrzesz czy nie?
Run for the hills!
No umierajcie w końcu.
Where's you going, man?
The sky is falling.
O, padł. Ło, co jest? Czemu tak wysoko podskoczyłem? Dobra, leży. Ile jeszcze tych szczurów zostało ogólnie?
Give me your shit.
Dobra, no. Czy one nie mogą umrzeć w końcu i skończyć się, w... żeby się skończyła ta katorga? Przecież to już jest... O! W końcu, dostań się do szpitala. No, to mogę w końcu wrócić do przemiłej pani, która obiecała temu kolesiowi numer telefonu, która była chyba... O, tutaj.
Yo, woman, we did what you asked. Now get us out of here.
Yeah, I heard how you saved people. It's a good thing the police are too busy to arrest your ass. Get on the lift.
<laughs> Jaka miła. No, teraz nas przepuściła, raczej przerzuciła na kolejny brzeg. A,
Damn lesbian.
oszukała cię, co za szkoda. Kolejny snajperzy na dachach. Nie tylko, że pełno... A, tutaj koleś wisi. A to nie był snajper. A! Żołnierze, a raczej terroryści. Gincie! Dobra. Leżą. To teraz którędy do szpitala? Przepraszam, którędy mogę dostać się do szpitala? W tamtą stronę. Nie mam już broni do tego zwykłej, teraz mi została tylko strzelba, piętnaście naboi. Straszne. Normalnie straszne. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, pomogę ci, bo będzie później, że, że jestem tym złym. W którą stronę? Tędy?
No one's getting out through here.
Aha.
The ground opened up and swallowed the way out. Hot tar is making it impossible to cross, and there's not enough water pressure to cool it down.
Maybe if y'all turned off some of those busted hydrants, you wouldn't have that problem.
No nie, no.
Good idea, son. Go do it.
Dobry pomysł wykonać.
What? Shit!
<laughs> Mądre. Zabij terrorystów. Tutaj facet wskoczył na dół. A ja gdzie mam ten... A, nic nie widzę. O, jest terrorysta. Bach. Jeden strzał, jeden dead. To chyba nie jest terrorysta, nie.
Ale gdzieś, po, gdzieś chyba tutaj są dookoła. A nie, czemu poszłem? Nie fajnie. Świetnie, idealnie, normalnie w idealnej sytuacji. Jedyne co mam, to mam tą snajperkę, która fakt faktem dużo odbiera, no ale może nie być aż tak najlepszym sposobem działania.
Wait!
Gdzie on poszedł? Tam jest. Nie, to nie jest jedna z tych nowoczesnych, co to można przez ten... No.
I, I was sleeping.
On się bawi ze mną w kółko. O. Dobra. Zakręć hydranty.
The world's gone mad.
A masz, bydlaku. Czemu strzelasz do niewinnych? Jeszcze dwa hydranty, które są pod koniec tej ulicy. Ała! Potrzebuję medyka, potrzebuję McDonalda. Fajnie, hydrant jest po tamtej stronie tego wody. A raczej tego wąwozu, by to tak rzec. Dobra, dwadzieścia jeden punktów życia. Może gdzieś tu jest jeszcze jakiś hydrant nie... O, jest! Nieodblokowany hydrant. Przynajmniej nie będę musiał iść za daleko.
Save people.
Cyk.
Turn off the hydrants.
Zabij lub ulecz zombie.
Why don't y'all do all that shit yourself?
Więc zdecydować się ludzie nie mogą, kurka. Najpierw mam pomóc tym, a już po drodze mogą załatwiać jednocześnie tych zombiaków.
It's the end.
Ilu jest tutaj? Czy w ogóle gdzieś tu są zombie? Bo nie mogę ich znaleźć. Kurza twarz. Pokazuję. O, jest. Jeden zombiak wyleczony.
Hey, what you doing, Vato?
Poszukiwanie zombie. Znalazłem zombiaka numer dwa.
Give me your shit.
Zombie numer trzy. Zombie numer cztery. Zombie numer pięć i nawet sześć. Kiedy były potrzebne, to ich nigdy nie było. Dobra. Teraz mogę się dostać do szpitala. W końcu. Ile można? Panie strażaku, mogę już w końcu iść? Ale najpierw jeszcze sobie zapiszemy. Hop. A od czego dostałem?
Dalej, biegniemy. Ła, czegoś dostaję. Tu snajper sobie stoi i czeka na ofiary. Ała, teraz tutaj stąd. Gdzie tu? O, leży. Nie! W końcu mogę sobie teraz przejść normalnie po tym. Tym. Dobra. Hop. Ała! Tu. Snajper. Czy gdzieś skądś jeszcze? Ała, no pojawił się znikąd. No. Hop. Nie! Jedzenie! Punkty życia. Dobra. Jest. Teraz muszę się przeskoczyć na ten cypel i... O, dobra jest. Eee, w ciekawych pozycjach poumierali. Hop. Dobra, raz, dwa, trzy, hopa. Jestem z powrotem.
Y'all dudes all messed up.
We're trying to reach the hospital on the other side of this park.
E, lekarze.
Could you give us a hand?
<laughs> Give you a hand. You need a whole damn
Dać ci rękę.
Yo, it's cool, man. Y'all don't have to be babies about it.
O matko. Eksportuj bezbronne stado do ambulansu. A gdzie jest ambulans? Ambulans jest gdzieś tam. Ale na razie nie mogę iść tędy, tylko muszę chyba iść tędy. Bezbronne stado. Kupa kolesi, którzy wyglądają identycznie i nazwali się bezbronnym stadem. Jeszcze no gaś się z tym palącym problemem. Ktoś tu strzela? Nie, chyba nie. A może jednak ktoś tu strzela. To gdzie ja mam się dostać? Do jakiegoś tego... O rety, tutaj nie ma te. Nie ma drogi jak dojść. A tutaj terroryści siedzą sobie. Jedyne co mam to snajperka, która ma tylko trzynaście naboi. Ale lepsze trzynaście niż nic.
You should ask for some directions.
Czyli chyba lepiej byłoby, jakbym się dostał tutaj. A! Gdzie ci się terroryści siedzą? A masz! I przejść tędy.
A masz! Kolejny terrorysta leży. Dobra. Ambulans jest gdzieś tam. To ja muszę powoli sobie przejść. Mm. No ilu tych terrorystów tutaj jest? Amunicję do karabinu dostaję przynajmniej. A nie tak bez tego, bez niczego. Zombiaki, szalejący ludzie, pełno rannych. I ja. Biegający z karabinem maszynowym koleś, który strzela do
This ass supposed to be right?
terrorystów. Co za... No dalej, padnij pan. No, padł. W końcu. Idziemy dalej. Idziemy dalej, drogiej wycieczki. Oła! O, jest ambulans. Jest ambulans. Będziemy mogli uciec. Ginąć. O, dostali się do ambulansu. No nie, jeszcze ten. Co on robi? No.
Where's it at?
Run for the hills!
Panie, no. Ja mam cię, kurka, doprowadzić do tego, jak ty stanąłeś po drugiej stronie. A, terrorysta. Jest i po terroryście. No. Wejdziesz do takiego ambulansu? Jest, w końcu. Poszedł sobie z tym ambulansem. Dobra, którędy teraz?
Someone change my meds.
Tędy. Ktoś zamienił mojego
For the hills!
Dobra, idziemy dalej. Wyeliminuj szefa snajperów. Gdzie on jest? Pełno zombie. Zero apteczek. Fajnie. Przecudnie normalnie. Podejście numer dwa do, do zabicia szefa snajperów. O, tu jest. No, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, skubańcu? Tu jest. A czy oczywiście... Czy mój pomocnik mi może pomóc zabić tego zombiaka, którym do mnie cały czas ten zmienia pozycję bez przerwy? No, trafiłem go! Czy nie trafiłem go?
Dobra, trafiłem. I... No, trafiłem po raz kolejny go. Musi... Przydałoby się trochę więcej tutaj apteczek, bo oczywiście on jak zacznie strzelać do mnie, to ja bez przerwy będę tracił te, a on będzie sobie normalnie strzelał do mnie przez, nawet przez ścianę. No i umrzesz czy nie w końcu? Ta, umrzesz. Wcześniej to ja umrę. Potrzebuję pomocy. To ja potrzebuję pomocy. Bo oczywiście nikt mi tutaj nie postawi apteczki, żebym mógł sobie przywrócić życie, co nie? Na litość. Mam tylko czternaście punktów życia. A tamten facet ma pewnie pełne życie. Ten snajper. I co? Nie trafiłem. Jeszcze lepiej. No. Zombie! Padnij i daj apteczkę. Nie dasz apteczki. Skubaniec. Skubaniutki. No i nie możesz umrzeć już. Dać mi już święty spokój. Ile razy trzeba cię zabić? A raczej ile razy trzeba cię trafić? I teraz mi powiesz, że nie trafiłem go. No.
Evacuate?
Co za niesprawiedliwość. No cały czas w niego trafiam. Cały czas w niego trafiasz, a i tak facet znika i że niby go nie trafiłeś. Ile mam? Apteczki mam. Ale czy mogę wykorzystać na siebie? Nie, nie mogę wykorzystać na siebie. Jak to nie mogę? Czemu nie mogę?
What you doing, Vato?
No, ty mi mów, człowieku. Ja tu się próbuję wyleczyć nieco, nieco, żeby móc trafić później tego snajpera u góry, a... Rety, jeden strzał od razu całe dziesięć, całe jedenaście mi odebrał. A ja nie mam, ja nawet nie wiem, ile jemu zostało, żeby go zabić w końcu. Upierdliwy snajper. No.
Get back, Jack!
Jest! W końcu udało się! Zabiłem go! Jest! Uratowany! Niech ktoś mu pomoże. Okej, to był kolejny odcinek z Bad Day L A. Ja widzę się z wami w kolejnym odcinku, więc na razie do zobaczenia i cześć!